Dobra, poczekaj, poczekaj, teraz nie, nie wstawaj, nie? Będą, będą podjechać, to po prostu im rzucasz motowe, jak tu będą wchodzić. O k***a. O kur... Się na ziemię! Połóż się na ziemię!
Idioto, wejdź.
Połóż się! Połóż się, kurwa!
Na schodach, na strzały.
Połóż! No połóż się!
Kurde, samochód! Wyskakujemy, wyskakujemy!
Policja, zatrzymaj się!
Policja, ręce, ręce, ręce! Gdzie on jest? Samochód czysty.
Na ziemię, kurwa, na ziemię!
Na kolana, na kolana, zakujcie go. To wy wejdźcie od przodu, my wejdziemy od tyłu. Dobra, Alfa, będziemy wchodzili od basenu. Beta, przyjmijcie po nas zatrzymanego, wsadźcie do te szóstki. Masz strzelbę ze sobą, Olek?
No.
Dobra, to wyjmij. No dawaj, strzelaj, strzelaj. Dobra, poszło. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Policja na ziemię!
Policja, połóż się na glebę!
Czysto, czysto, idź, idź, idź dalej.
Schody lewo, góra.
Połóż się, kurwa!
Na schodach, na schodach strzały.
Połóż!
Idziemy na górę, idziemy na górę,
Alfa, wchodzimy na górę. Dobra, wchodź.
Policja!
Policja! Policja, policja!
Połóż się!
Dobra, asekuruj mi drzwi, asekuruj drzwi. Przychodzę. Przejdź, przejdź do mnie, przejdź do mnie. Przytrzymaj, że, przytrzymaj drzwi, przytrzymaj drzwi. Tam jest ktoś, dobra? Dobra, uchylaj, uchylaj, uchylaj. Start, uchylaj. Ręce, ręce, ręce!
Na, na ciebie!
Mamy uciekiniera.
Wycelował, wycelował, wycelował. Dobra, mamy jedną osobę ranną na górze. Zostań przy nim jedna osoba, zostań przy nim.
Kurwa, no chuj, tyle siły użyliście.
Bo coś na mnie wybiegł.
Złapany uciekinier.
Czyli trzy osoby zatrzymane na posesji, tak?
Potwierdzam.
Niech jakiś medyk z Bety podejdzie na górę, mamy osobę postrzeloną. Ten zatrzymany, co tutaj był, Beta go wzięła, tak? Do siebie.
No, no.
Dobra. Stańcie po tej drugiej stronie i sygnały uruchomcie, bo ja turem dalej nie wjadę. Zbierz naszych, niech y, pomagają na razie tym osobom, które są zatrzymane. Niech wszyscy zostaną w budynku, nie licząc tego te, w te szóstce. Y, a ja czekam tu na służby, dobra?
Dobra.
On wam aż tak daleko uciekł?
No, aż pod tamten biały dom po drugiej stronie ulicy.
Dobra, y, a on był w budynku, tak? Tutaj.
Ja, zaczął spierdalać.
Tak, tak. I miał broń przy sobie.
To brać go do budynku. Bierzcie go do budynku i w budynku go przeszukać. Na razie do te szóstki nie wkładać, bo tu już jeden zatrzymany jest od was. Malutka przerwa, widzowie, i pozdrawiam Cornela dwa tysiące dwadzieścia, ponieważ wykupił u nas na Discordzie, na ekonomii. Po prostu pozdrowionka na odcinku. Pozdrawiam i zapraszam resztę do oglądania odcinka dalej.
No możesz pootwierać wszystko, bo on tym autem chyba akurat wyjeżdżał. W bagażniku nic nie ma. Przeszukaj schowki jakieś.
Siemasz. Eee, no ogólnie no to wszystko ogarniają tam nasi panowie.
No, co jest?
Eee, e, no i tak, mamy tego jednego ziutka, co mieliśmy go złapać.
No. Mhm.
E, No i co, akcja poszła e, zgodnie z planem, wszystko, wszystko telefon.
No nie wszystko zgodnie, bo jeden wycelował do mnie i za szybko strzeliłem, no ale wycelował.
Wycelował, no to co, no to miałeś dobrze.
Co za szybko, dobrze było.
E, jedna sprawa tutaj, bo ktoś wszedł do tego auta, czy nie? Do tego zielonego?
Nie widziałem. A co?
Bo zobacz, że ona ma kluczyk w środku, także mogli dostać jakiś cynk wcześniej czy coś i szykowali się może do wyjazdu, nie?
Albo po prostu trafiliśmy na taki moment, że wyjeżdżali.
Ty, bo roznosisz ślady po krwi.
Jak?
No zobacz, no, patrz pod nogi.
O Boże.
Są jakieś...
Witam was widzowie w dzisiejszym odcinku. Dawno nie było antyterrorystów, także dzisiaj samodzielny pododdział kontrterrorystyczny policji. Jak widzicie, dzisiaj wjechaliśmy na dwa e, wozy, w tym jeden tur, e, na posesję, do której należeli osoby, które pochodziły z jakiejś grupy przestępczej. E, o, właśnie medycy przyjechali. Panowie, pospieszcie się, bo na górze mamy jedną osobę postrzeloną dwukrotnie lub trzykrotnie z broni długiej. No, celne strzały w brzuch, także chodźcie, mogę was zaprowadzić.
Prowadź, prowadź pan.
Także widzowie, zostawcie łapeczkę w górę i subika, jak chcecie więcej kontrterrorystów na kanale, a teraz zapraszam was do oglądania. Biała skóra w aucie? Nie, nie bał się, że sobie pobrudzi? Kupując takie? A, są i nasi.
Jak wiesz, jest, jak ktoś jest takim brudasem jak ty, no to może się bać, ale no.
Suwać albo potrącę.
Drzwi ci zamykam, żebyś auta nie uszkodził, spokojnie.
Tak jest.
E, zatrzymani, e, jeden postrzelony, dwóch e, w kuchni.
Jacyś martwi?
Aktualnie... Słucham?
Jacyś martwi?
No, zobaczymy, czy medycy dadzą radę.
Papierki do nich.
Nie wiem, jedyna użyta broń została przeze mnie użyta. Yy, tobie dawać, czy na komisariacie oddać?
Mhm. Możesz mi dać.
To trzymaj, tu masz magazynek.
A to w mi tam nie będę brał do siebie teraz. No, do, do tyłu w mi tyle.
Dobra. Jedna osoba uciekła z posesji z takich szczegółów. Yy, złapaliśmy go po drugiej stronie dzielnicy, znaczy po drugiej stronie ten.
A złapany? Dobrze.
Yy, sekundka. Yy, I co z takich ważniejszych rzeczy? Yy, nie wiem. Yy, a, autem uciekali, zderzyliśmy się z tym autem, z tą Mazdą tutaj, co jest.
No.
W środku nic nie było. Drugi samochód też był na chodzie, więc wydaje mi się, że mogli mieć cynk wcześniej, szczerze powiedziawszy, bo...
Aha.
No bo dwa auta były na chodzie, w tym w jednym już ktoś siedział, nie? Jak
Dobra, to miał
Jeden martwy.
wjechaliśmy.
prowadź po mnie.
Jeden martwy, drugi żyje, ale postrzelony.
Dobra, ja chcę to zobaczyć, k***a.
Ktoś martwy?
Y, Tak, jeden postrze- martwy z powodu rozstrzelania przez nas.
No bo co? Trzeba przeparkować pojazd.
Co?
Tura.
Dobra, słucham, słucham.
Panowie, pochwalę was, idealnie w tętnicę mu trafiliście.
Górę trzeba przeparkować.
Ten na górze czy ten na dole?
Ten na górze się wykrwawił do
No i kur... kreślać muszę, ja dole.
Ten na górze czy ten na dole?
Ten na górze idealnie trafiliście w tętnicę, się od razu wykrwawił.
No to chyba widzowie on pochwalił mój strzał. No to...
Zmarł.
Gratuluję, <laughs> gratuluję.
To, to mi gratulujesz, bo to ja byłem odpowiedzialny za to.
A, no to gratuluję tego.
No dobra, no wycelował bronią.
One shot, one kill, panowie.
Dobra, odprowadzasz mnie teraz, chodź.
Dobra, to chodź.
Tak sobie czytam, tutaj sobie na jakąś stronę wszedłem i jakieś y, tutaj jakieś wojny gangów, jakieś i się strzelają ze sobą, człowieku.
Co ty mówisz?
No nie wiem, no patrz, po...
W Polsce?
No zobacz, patrz. Widzisz? Artykuł jakiś znalazłem.
A gdzie to jest?
Eee, tutaj na, na obrzeżach Warszawy.
O Jezu, znowu w tej Warszawie.
Może P W T se poradzi, czy, czy będą nas powoływać. Ciekawe.
Dobra, się aby sobie poradzili chłopaki, bo już jedna akcja dzisiaj była, nie?
Nie wiem, wracamy teraz do siebie, ja idę się obmyć. Ktoś sprawdził, sprawdził, czy nam zderzak uszkodzili w turze?
Jak uszkodzili?
Znaczy, no bo przecież uderzyłem w ten samochód, w jego Mazdę trochę. Nie zdążyłem wyhamować, no przecież byłem rozpędzony.
Tak?
Ja myślę, że jakbyś jechał szybciej, to by zgniótł cały samochód. Ja bym się tym ogóle nie przejmował.
No wiem, że jego byłby bardziej uszkodzony, jego jakoś mocno nie był, więc się pytam, czy nam coś się stało.
Nie, chyba nie.
Co to jedzie?
Aha, strażacy.
To sam jedzie? No to jakieś małe wyzwanie chyba. Jest ten piękny budynek.
Dobra, zostawiamy. O, patrzcie, jak idealnie. Otworzycie? Otworzycie drzwi.
O, tak trochę żeś jechał na linię.
Wychudzi. Idziemy, widzowie, do naczelnika, czy tam dowódcy oddziału, po prostu zdać raport sytuacji, no bo wiecie, no każdemu, no nie dość, że technikom trzeba powiedzieć, co się stało, to jeszcze trzeba opisać po prostu górze.
To są, wiesz.
Przepraszam.
Jesteśmy szefami, oni się powinni po nas tutaj.
Jedź, jedź, jedź.
A, jakiś posterunkowy w ogóle.
Dobra, gdzie idziecie, bo ja idę do dowódcy.
A idę po kawę.
O, to możesz i mi przynieść. To spotkamy się w pokoju. To może widzowie załóżmy jednak kominiarkę, bo już idziemy przez taką stronę komisariatu, gdzie praktycznie każdy ma dostęp, a lepiej, żeby nas nie znali. Pururururu, przesłuchania. Pururururu.
O, i są moi O, zwycięzcy, zwycięzcy!
O, dzień dobry, można na słówko?
Powiadaj.
E, doszły informacje o zabitym.
Ech, doszły. Nie chcę nic o tym mówić.
Wycelował do mnie. Miałem mało czasu na reakcję, strzeliłem po prostu, żeby obezwładnić.
Nie no, rozumiem, że po prostu refleks i tak dalej, tak? Czyli działamy jak zwykle. E, wracając.
No.
Mamy inny, inną sytuację teraz. Gdzieś koło Sejmu, nie pamiętam, czy to Wiejska, czy to jaka tam ulica była, e, słyszałem, że była strzelanina, porachunek dwóch gangów.
Aha.
W sumie nie gangów, no, gangów, k***ów. Ich musicie tam pojechać, jest ranny. Nasz.
Policjant? Czy kontrolerzysta?
Oczywiście, policja.
Okej. To nie nasz, tylko ich.
Ale chcąc nie chcąc, to jest nasz.
No dobra.
Szanujmy się.
Masz tam na stole, okej?
Dacie radę to załatwić?
Dobry.
I tylko proszę.
Jedziemy sami czy z drugim oddziałem?
Sami. I tylko proszę, chłopaki.
Mhm.
Wiecie, kiedy używać przy-, przemocy. Więc zróbcie to tak,
No nie musisz mnie uczyć, ale...
Zawsze.
jak wiecie. Profesjonaliści.
Przemoc to nie problem, to rozwiązanie, ale w- postaramy się bez przemocy.
Mam nadzieję. <laughs> Bo nie chcę znowu pisać, podpisywać raportów i słuchać gadania policjantów. O! Jacy to lepsi.
Słuchaj, no ja dużej możliwości nie mam. Jak na, krzy... na, na, jak na stój policja nie reagują, to co ja mam zrobić?
No.
Z pałką teleskopową wyskoczyć?
<laughs> Z gazem pieprzowym może tak jakby oni by to zrobili.
Dobra, ale to ale ty mi się na, na grobku podpisujesz wtedy. Że na twoje polecenie użył gazu pieprzowego.
Słuchaj, nawet dam ci podwójną wypłatę, tato.
Co tam, lecisz na patrol teraz?
No wtedy to mi dużo nie da. Dobra, turę mnie tylko przewieź.
Tobie może nie, ale rodzinie tak.
Turę mnie tylko wtedy przewieź. Dobra, chłopaki, to zbieramy się.
Powodzenia!
Przyda się. Nie odwracaj się, młody.
Dobra, co my robimy, bo cover parzyłem, tak?
Mm, jedźcie broń pozbierać, ja idę na chwilę tylko... Yy, idę na chwilę tylko na górę i widzimy się przy turze. Dajcie mi sekundę.
Dzięki za odpowiedź, yo.
Odebrałem widzowie z biura dokumenty i biegniemy na dół szybko, bo już chłopacy są gotowi. Czytam, że doszło do porachunków dwóch y, gangów obcokrajowych na naszym terytorium. Jedna, nazwijmy to nacja, zaatakowała drugiej sklep. E, wbili się tam do środka, prawdopodobnie są ranni tam, nie licząc tego policjanta, który, którzy pierwsi przyjechali na tą strzelaninę. E, I musimy rozwiązać po prostu tą sytuację. No, problem jest taki, że oni się zabunkrowali w sklepie, nie? Dobra, panowie, zabunkrowane trzy do czterech osób w sklepie, możliwi zakładnicy, jeden policjant ranny. E, wchodzimy z bronią długą, e, a i mamy ryskę na turze, to tak z takich mniej ważnych informacji. Dobra, wsiadamy, jedziemy, brać wszystko od razu na siebie nakładać. E, mamy rannego policjanta na miejscu, który pierwszy przyjechał na tą, na te wezwanie, więc od razu mogą paść strzały do nas. Od razu zajadę tak, żeby zablokować w razie im wyjazd. I to na razie z tych informacji, które wiemy. Sytuacja stała się dziesięć minut temu, więc na tą moment nie wiemy konkretnie, co się zmieniło. Otworzy nam się tyłem, jak wyjadę?
Co tam się w ogóle tak ogólnie dzieje?
Yy, znaczy, no doszło do porachunków dwóch, dwóch gangów, nie wiem, C B S P ich nie śledziło, nie mamy żadnych informacji, więc być może jacyś nowi. To jest niedaleko Sejmu, a słyszeliście, co ostatnio się działo.
Aha.
Grubo było.
Bo tam dużo się stało.
To jest tak naprawdę ulica dalej tylko, nie?
To ciekawie.
Więc...
Ale ładnie już naprawili ten Sejm. Tutaj ten samochód wybuchł ostatnio, nie?
A to Sejm był uszkodzony aż?
No, jakiś wybuchł samochód i jacyś policjanci nie dopilnowali ponoć, coś tam, coś, nie wiem.
Dobra, wyskakujcie od razu, jak powiem, czekajcie. Kurde, nie widziałem. Dobra, wyskakiwać, wyskakiwać. Tam jest ktoś w tym radiowozie, widzicie go? Asekurujcie, bo wychodzę.
Eee, chyba nie.
Który to sklep?
Dobra, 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 dobra. Dwie osoby przy turze, Olek ze mną. Olek ze mną. Panowie, co jest z tym policjantem rannym?
Ran, rana postrzałowa z broni krótkiej, więc... Ale wyjdzie z tego.
Dobra, ty jesteś jego, y, jego tym partnerem?
No.
Co tu się stało, powiedz mi? Bo wy, wy byliście jako pierwsi czy jako druga jednostka?
Tak, jako pierwsi wzięliśmy tam, podjechaliśmy.
Spokojnie wy, wyjdziesz z tego.
No.
Wzięli, zaczęli strzelać do nas.
Spokojnie wyjdziesz z tego.
Eee, z tego, co mi się wydaje, mają broń długą, ale wtedy strzelali z krótkiej.
Nie denerwuj się. Wszystko będzie okej.
Olek, Olek, podejdź, patrz co tam się dzieje, patrz to co się dzieje, no. Y, y, jaka broń, jaka broń, ile osób, ile zakładników?
Z... Wydaje mi się, że mają długą, ale strzelali z krótkiej do nas.
No. Dobra, zabieracie go do szpitala już, tak?
Tak, będziemy
Eee.
Dobra, dobra, dobra.
musieli go zabrać.
No dobra.
Przed nami.
Trzymajcie, wstrzymajcie strzały! Poinformuj swoich, żeby wstrzymali strzały. Gdzie jest wasz dowódca z prewencji?
Przerwij ogień!
Ty jesteś dowódcą, czy tam jest dowódca?
Tak jest.
Ty, yy, ile zakładników widziałeś? Ile jest?
Cholera, nie widziałem, ile zakładników, mamy jednego rannego.
Dobra, to z nim rozmawiałem. Yy, ile osób, jaka broń?
Z tego co widziałem, to chyba raczej krótko, ale mogą mieć coś więcej, plus rzucają mołotowy.
Dobra. Yy, czym oni podjechali, wiecie, czy nie?
Chyba tym sportowym.
Tam patrzyłem za
Honda.
Je...
samochód, jeden Mołotowa trzyma.
Jedna osoba, uwaga, bo ze sklepu ktoś wy będzie wychodził zaraz. Chyba jedna osoba, druga osoba, powtórz.
Słyszysz? Mołotowa ktoś miał. Chcą podpalić sklep chyba. Bo trzyma Mołotowa, butelkę podpaloną.
Ale to przecież się podpalą. Polecą z tym.
Nie wiem.
Dobra, poczekajcie, spokojnie, dwie osoby na razie widzę, nie widzę stanu broni. Dobra, yy, prewencja, trzymajcie się z tyłu, nie podchodźcie. Moi, yy, chodźcie ze mną.
Celuję, co za...
Trzymać ogień, trzymać ogień po mojej stronie na razie. Sekurujcie mnie, przyjrzę się sytuacji.
Uważaj, mają broń maszynową.
Dobra.
Zauważyliście coś podejrzanego?
Yy, mają broń maszynową, na pewno jeden ma.
Maszynową czy karabin?
Karabin.
Okej.
Ja u jednego chyba Mołotowa jakiegoś widziałem.
Okay.
No przecież to mówię.
Stoi jeden samochód bez tablicy rejestracyjnej, możliwe, że oni podjechali tą B M ką. Obserwować czarną B M kę na lewo. Dobra, na razie obserwujemy, nie wchodzimy, bo nie mamy informacji o, yy, o tych, o zakładnikach. A nikogo nie widzę w środku.
Weź straż pożarną, co? Może poproś. Jak to zaraz podpalą.
Yy, Alfa tu centrala, dojechaliśmy na miejsce, padły na razie wymiana ognia. Yy, potrzebuję straży pożarnej, ponieważ jest podejrzenie podpalenia sklepu od środka. Gdzie jest jeszcze? Olek, gdzie jest Olek?
Tutaj.
Trzech ich tam jest, z tego co widzę.
O, dobra, dobra, to obserwuj z lewej strony. Dobra, czekajcie, bo kogoś ktoś się wychyla.
Patrzę, patrzę.
Może będą chcieli negocjować, ale ja nie wychodzę, pierdzielę.
Coś wychodzi.
Mołotowa!
Mam mołotowa. Mo...
Rzucił.
Kurde.
Rzucił?
Tak. No.
Ty strzelasz, młody! Wycofaj się, nie strzelaj do nich! Kto ci pozwolił strzelać?
Próbuję samochód podpalić, próbuję ratować to, co tam jeszcze jest.
Dobra, my przejęliśmy, my przejęliśmy akcję, młody, wycofuj się.
Słuchaj mnie, kurwa.
Czekaj, bo on, on, on patrzy się na nas, boję się, że strzeli.
Posterunkowy bohater, nie?
No nie, bo tylko ich podjudza, no nie możemy strzelać, no. Widzowie, musimy tu na początku uspokoić.
Strzały padły.
Tak, przez szybę strzelają, ale...
Aha, znowu rzuca.
Oni siebie podpalają? Co oni chcą zrobić?
Nie wiem, co oni kombinują. Mi się wydaje, że to jest improwizacja jakaś, wiesz?
Nie strzelać, nie odpowiadamy ogniem na razie.
Ja bym wchodził, mi się wydaje, że nie wiedzą, co robią.
O, już słyszę, straż jedzie. Dobra, zrobimy coś takiego. Ja y, wejdę do tura, będziecie mnie osłaniali. E, następnie podjadę, będziecie się trzymali z prawej strony, spróbujemy negocjować. Olek, słyszysz?
Ta.
To chodź na prawą stronę. Dobra. E, przejmijcie po mnie tu przy kole i asekurujcie, bo wsiadam do tura. Dobra, widzowie, powinienem od strony pasażera wejść, ale dobra, chyba nie strzelili do mnie, uff. Dobra, strzelili, ale nie trafili. Podchodzimy, powoli podjeżdżam. Robimy naszą ścianę zaporową. Skręcam. Musimy na razie tak wyjść, żeby przynajmniej widzieć, co jest w środku konkretnie, czy są jacyś zakładnicy i tak dalej, bo jak nie będzie zakładników, możemy wchodzić do środka, bo nas wtedy to za bardzo nie interesuje, nie? Coś widzicie w środku?
No, się kryją teraz, przestraszyli się trochę. Ta, ukrywa się.
Dobra.
O, kurde, w auto dostaliśmy. Odprysło coś.
No słyszę, cały czas strzelają, bym się odwrócił, ale teraz już jest za to nie za niebezpieczne. Yy, przejadę trochę do przodu jeszcze minimalnie. Uważaj. Dobra.
Tam za kasą, nie? Był jeden, weź ostrzelaj go.
Dostał czy nie? Bo nie widzę.
Nie wiem, położył się na ziemię, chyba dostał.
O.
Dobra, podjeżdżamy powoli, podjeżdżamy powoli. Jadę prosto, nie skręcam. Jedna osoba może być z tyłu pojazdu jak coś. Obserwuj z lewej strony pojazd nasz. Mów do kiedy mam jechać, bo ja nie widzę tam z tyłu, czy bardziej ci się odsłaniać, czy mniej.
Czekaj, jest tam jeden.
Dobra.
Się ukrywa za wystawą. Dobra, jedź dalej.
Tutaj przy, blisko jest okna, przy, przy oknie.
Dobra, prostuję, prostuję. Iść, iść na tył, iść na tył, iść na tył. Prostuję, trzy, dwa, jeden.
No dawaj.
Nie chcę też tych aut uszkodzić, chyba że będzie trzeba.
Już bardziej nie możesz.
Da, bo mnie coś blokuje.
No, krawężnik masz tam.
Dobra, to wchodzimy, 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 wchodzimy.
A.
Policja, ręce do góry, ręce do góry.
No po angielsku, nie?
Police, hands up! Policja, ręce do góry. Lewa czysta. Ręce, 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 ręce!
Postrzelony jeden.
Nie jest?
Nic nie jest, nic nie jest, nie podszedł nawet, spokojnie.
Dobra, zabezpieczony. Rozładowana broń, odkopuję.
Alfa, tu centrala, zgłaszam ranę postrzałową. Yy, ten też? U trzech osób mamy trzy osoby postrzelone, pilnie potrzebujemy pogotowia ratunkowego. Zgłaszam zakończenie akcji, brak zakładników. Jest pogotowie tam?
A nie, odjechali z tą policjantą.
Panowie, jak jest tu jakiś medyk, to szybko do środka wchodzić, już jest bezpiecznie, już nie celuj mody. Mamy y, niepotrzebne już jest wsparcie strażackie, w sensie, że tak powiem, y, po, mamy trzech rannych, więc y, brać R jeden i pomóż, pomóżcie nam, dobra?
Aj. Już.
Dzięki.
Mamy medyka u nas, naszych tych?
Au.
Co jest z nim? Ten też otworzyliście ogień teraz?
Ta, no celował do nas, no.
On był tu postrzelony, on strzelbę widzę miał, tak?
Nie, akacza.
Okej, dobra, wziąć tego akacza, zabezpieczyć.
Głowę dostał.
Po jednej osobie...
Jest już rozładowany cały.
Dobra, okej.
A to jest chyba sklepikarz, tak?
Ty, a to nie był zakładnik jakiś?
No wydaje mi się, że mógłby być.
Gdzie on ma broń?
Nie, ten też strzelał.
No to chyba kasjer był.
Panowie, proszę was.
No nie jest zamaskowany.
Stary, komu pomóc najpierw?
Yy, myślę, że ten najwięcej kulek dostał.
Ten tu.
Znowu ode mnie, widzowie, no. Ten tutaj.
Ja tak myślę, że ci zakładnicy to są te manekiny, co sobie siedzą. <laughs> Tak mi się wydaje, wiesz? Takie...
No, wiesz, wiesz co, ja też, ja, ja tą babkę ze trzy razy patrzyłem, czy to manekin, czy to człowiek, lornetką, bo nie mogłem ustalić, ale w końcu się nie ruszała, to manekin. Panowie, jest problem, bo ta osoba nie ma broni. Kto do niej strzelił? Któryś z nas strzelał, czy nie? Panowie, przyznać się teraz, nam to uratuje dupę.
No ja nie!
No dobra, ja.
Dobra. Yy, zajmij się strażak najpierw tym, bo to jest zakładnik postrzelony. Dobra, wy, wyjmuj magazynek i daj mi go. Będzie tak najlepiej to załatwię. Dobra, widzowie, słuchajcie, no dzisiejszy odcinek nie poszedł najlepiej, ponieważ w obu przypadkach były ofiary śmiertelne. W sensie tu jeszcze nikt nie stwierdził, no ale no jeden dostał z, chyba z pięć pocisków ode mnie w brzuch, drugi dostał w głowę, ten kasjer ciul wie gdzie. E, wydawało nam się temu, który strzelał, że prawdopodobnie to był po prostu przeciwnik, a jednak y, to zwykły kasjer. Tylko dziwne, że przy nim nikogo nie było, więc yy, nie wiadomo. Czekamy na techników, ponieważ trzeba tutaj wszystko zabrać, między innymi ten, który mnie zaatakował, miał nóż przy sobie, a broni nie miał, nie? Trzeba będzie cały lokal przeszukać. Dobra, widzowie, słuchajcie, no mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i kolejny odcinek z antyterrorystów, jak chcecie, zostawcie dużo łapeczek w górę, dużo subików. Prawdopodobnie następny, jak zrobimy odcinek, będzie z B O A, bo B O A się tym różni, że B O A reaguje, ma wszystko zaplanowane wcześniej, S P K P reaguje na szybko, tak jak my tutaj ze sklepem. I co? Dziękuję za obejrzenie odcinka do końca, do następnego, siema, cześć!